Sześć lat temu moja dziewczyna była osobą, no, skrajnie kapryśną, trochę nieodpowiedzialną. Odchodziła i wracała, a ja wszystko znosiłem, bo ją kochałem. Ale nie o tym chcę mówić. Przeżyliśmy tak rok. Potem był wypadek. Stałem się warzywem. Nie mogłem chodzić, mówić, ba, nawet sam jeść nie byłem w stanie. Lekarze jak jeden mówili, że to koniec, w najlepszym razie umrę dziś, w najgorszym jutro. Nawet moja rodzina nie wierzyła, że wyzdrowieję. I zostawiła mnie w szpitalu. Ale moja dziewczyna zabrała mnie do domu. Przez cztery lata milionowe długi, nieprzespane noce, ale ani przez sekundę nie żałowała, ani chwili nie wątpiła, że wyzdrowieję. Otoczyła mnie miłością, troską, takim ciepłem, na jakie być może nie każdy jest zdolny. Po czterech latach jedyne, czego jeszcze nie zdołałem zrobić, to stanąć na nogi samodzielnie. Ale z urzędu stanu cywilnego wyniosę ją na rękach. Bez dwóch zdań.